Moi drodzy, pokazuję wam właśnie Opilebird, a wygląda ona tak. Cała rodzinka <laughs> Garten of Banban Lego. No, siemanko, uszydwanko, z tej strony Dominik. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki. A nie, czekaj, to nie będzie gierka. Co my dzisiaj, Lara, będziemy robić?
Otwierać.
Otwierać, ale co będziemy otwierać?
Pluszaki z Garten of Banban.
Nie pluszaki, tylko zabawki z Garten of Banban. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków unboxingu...
A wiesz, kogo lubię?
No, kogo lubisz?
Bambana i Bambalinę.
Ja też bambalinę lubię, no. Ostatnio pokazałem na odcinku i to był jeden z tych pluszaków, ale moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takiego unboxingu, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę oraz, jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał unboxingi zabawek, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag zabawki. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Ale te zabawki są straszne! Lecimy z tym, Dobra, Lara, patrz teraz na to, nie? Mamy tak. Ja tu mam, tylko że tak, żeby adresu nie pokazać, nie? Ups. Mamy jedno pudełko, albo raczej wielkie pudło to jest.
No wielkie.
Mam drugie pudło i mam jeszcze jedno, w sumie trzecie, czekaj, ja ci pokażę. Mam jeszcze jedno takie trzecie pudło, cyk, proszę bardzo, patrz, widziałaś, ile jest tych pudełek? Patrz.
No.
Mamy dosyć dużo tych pudełek, aż trzy.
A trzy.
Ale moi drodzy, w dzisiejszym odcinku skupimy się chyba na dwóch, ewentualnie na półtora, bo zależy, ile będziemy to nagrywać, bo tutaj niektóre zabawki są po prostu mega.
Tam.
To co, zaczynamy od pierwszego pudełka.
Tak.
I moi drodzy, ja wam tutaj przygotowałem drugą kamerę, miejmy nadzieję, bo tutaj już zostało tylko i wyłącznie 36%, ale na spokojnie, dobra, lecimy.
Tu jest 2 i 1.
Mamy 2, 1, patrz, ile tego tutaj jest, patrz, czekaj, ja może to wezmę stąd, albo wyciągnij to.
No wyciągam.
Wyciągaj, cyk, proszę bardzo. Tam na razie już nic nie ma, więc pudełko możemy odłożyć. I co my tutaj mamy ciekawego?
Ej, tam jest...
Oh my god, kto to tutaj jest? Czekaj, żeby adresu nie było widać, nie? Kto to tu jest?
<laughs> No świnka jakaś.
Patrzcie. No świnka. Moi drodzy, odpakowywujemy świnkę i jest to nikt inny jak...
<laughs> A wiesz, jaką ją nazwę?
Jak?
Świnka Pepa.
To nie jest świnka Pepa. Wiesz, jak to się nazywa? To jest Szef Pixter. Moi drodzy, właśnie ta maskotka wygląda tak. Jest w sumie milusia, fajna.
Pokaż.
W sumie jest okej wykonana, wiadomo, że tutaj made in China, ale w dzisiejszych czasach to już po prostu przecież wszystko jest zrobione w made in China, ale muszę wam powiedzieć, że no w sumie fajnie jest odwzorowana.
Taka minusa. Net.
No wygląda ona następująco, jest ona takich rozmiarów powiedzmy 20 cm, więc nie ma tutaj jakiejś tragedii, no jest w sumie dosyć fajna. Trzymaj, trzymaj, na razie pobaw się tą. Pamiętaj, że to jest szeryf, nie szeryf Pixter, to jest szef Pixter, moi drodzy, to jest szef Pixter, czyli no szef, czyli szef kuchni, prawda?
Pa jak on lata.
Pora na fanarty!
Dziękuję ci bardzo serdecznie, Dorski. Podoba ci się ten fanart?
No ty jesteś tutaj, a tu jest sterowana gleń.
Ta. Greni mnie goni, dokładnie. No. Następnie mamy Jakub Probierz.
O, tu jest zupka, a tu jest też zdjęcie ty, a tu jest gleń.
Ale zobacz, jaką mam brodę, przecież ja takiej wielkiej brody nie mam. Następnie jest Janek Kuberski.
O, tu jest zdjęcie od ciebie.
No, Dorsy 13.
No.
Kordian Skibiński. Patrz, znowu jestem ja.
Miałeś...
Widzisz, brudka tu, okularki, wszystko jest, czapeczka jest, słuchaweczki są, nie? I żółta koszulka.
A też byłeś tutaj taki gruby.
Hej, no ja jestem na diecie. Następnie mamy Leo, patrz, Baldi. Tu jest Baldi, tu Junior ucieka, a uciekamy ze szkoły, patrz, 70 drzwi. Następnie mamy Przemek przez dwa k, pa, Juniorek, jedz zupkę, bo cię znajdę i z ciebie zrobię chyba zupkę. <laughs> Prędzej nie przejdę tej gry niż to zjem. <laughs> Widziałaś to? Następnie mamy Wkopuś, fajny, nie? Juniorski tekstylia, mega.
Mhm.
I Zuzek, chyba to jest ostatni z tego, co mi się wydaje. Pomidorówka, Greni. Widzisz, jest tutaj Misio, tu jest Angelen, Greni i ja jestem. Za te 8 pięknych fanartów bądź też memów pozdrawiam! No a teraz! Wyślij koniecznie twój fanart na fanart.juniorski@gmail.com i on się pojawi na odcinku. Dobra, dawaj, dawaj kolejną zabawkę, odłożymy tą tutaj. Miejmy nadzieję, że nie będzie tylko pluszaków, ponieważ ja wiem, że ja tam więcej zamawiam tych rzeczy. Co to jest?
Nap, nap!
Nap. To nie jest nap. Czekaj, odpakuję ci. Nie wiem, czy tutaj nawet będzie napisane.
<laughs>
Moi drodzy, jest to nikt inny jak. No powiedz mi, kto to jest. Lara nie umie powiedzieć tego imienia, zawsze o nim zapomni. Ale moi drodzy, jest to Captain Fiddles. Niebieski Captain Fiddles. Powiedziałaś, że lubisz Captain Fiddles. I my tak...
I w basenie sobie robimy Garten of Banban.
<laughs> I w basenie sobie robimy Garten of Banban. Moi drodzy, wygląda on następująco.
I uciekamy.
No w sumie on jest troszeczkę mniejszy niżeli ten Szef Pig. Nie no, w sumie tej samej wielkości są. Widzicie, tak samo wygląda. Też jest fajnie odwzorowany. No tutaj on się tak cały czas trzyma. Cyk, pyk, proszę bardzo. Moi drodzy, mamy szefa Pixera i mamy Captain Fiddles. Dobra, lecisz kolejna zabawka, bo wydaje mi
O, nie dostanę.
się, moi drodzy, że my sobie odpakujemy tutaj wszystko. Ja sprawdzam w ogóle, ile tam baterii jeszcze zostało.
Jej, mam! Mam!
Dosyć mało, ale mamy jeszcze inną baterię.
Mam!
Pokaż, co to jest? A tu już nic nie ma w środku? Ej, czemu tak mało?
Patrz! Patrz!
To co, już będziemy kończyć? Nie, no oczywiście żartujemy.
O, zobacz!
Co to jest?
Nie wiem.
Nie wiesz, co to jest? Czekaj, ja się odpakuję.
Ja odpakuję to.
No dobra, dawaj, odpakowywuj. Dawaj mi tą folię tutaj.
O, ona jest puchata! O, jaka puchata!
Puchata jest? A kto to jest?
Nie wiem.
Moi drodzy, kto to jest? Napiszcie koniecznie w komentarzu, kto to jest, ale to jest chyba, tak mi się wydaje, że jest to Zolfius.
Tak, wziął już.
To jest ten Zolfius, który tak wystaje niczym wąż i on tak robi. On się tak patrzy.
I później...
I coś tam powiedział, I'm sorry. On tak, ty tutaj tak idziesz, nie? Powiedzmy, że my jesteśmy Captain Fiddles jako główna postać w tej gierce, nie?
Tak?
Idziemy i później tak stoimy i tak.
I później tak.
I'm sorry.
I później nas zabił i polecieliśmy gdzieś tam.
<laughs> Moi drodzy, no. Tak, dobra, mamy, moi drodzy, Chef Pixter. Nie wiem, dlaczego tutaj tylko trzy zabawki były, nie mam żadnego pojęcia, ale w każdym bądź razie Zolfius wygląda następująco. No po prostu takie cosik wypełnione jakimś tam...
Otwieramy kolejne.
Poczekaj, takie coś po prostu, o, proszę bardzo, tutaj oczywiście plakietka <laughs> Made in China, żeby nie było, że jest Made in Poland czy coś w tym stylu. Ja myślałem, że tutaj będzie więcej zabawek, ale wydaje mi się, że tutaj zostało spakowane ich więcej. Bierzemy, moi drodzy, teraz tutaj, jak to się mówi, nożyczki.
Nożyczki.
I ktoś tutaj to mega to zapakował. To chyba byłaś ty, co? Że tak mega zapakowałaś na odcinek specjalnie, co?
Nie.
Tu jest mega. Tu jest mega. Dawaj, lecisz. Lecisz tutaj, nie wiem, czy nie zaburzy tego wszystkiego, ale patrz, może najpierw pójdziemy to, dobra? Ja to odstawię, bo nie wiem przypadkiem, czy nam wystarczy czasu na tyle tych zabawek.
Ej!
Dobra, co my tutaj mamy?
Ej, to jest klocki chyba.
Tak, klocki. A co tutaj wyleciało? A tutaj też coś wyleciało. Pełno oczywiście folii, jak to na Chińczyków przystało.
Nie.
Bardzo <laughs> dużo wysyłają tej folii.
Tutaj trzeba otworzyć. To będzie ta świnka.
Dobra, co my tutaj mamy? Czekaj. Ja sobie to tutaj ładnie posegreguję.
To będzie ta świnka.
Patrzcie. Moi drodzy, mamy tutaj jakieś klocki Lego. Building Block MOC. Versatile Shape Unlimited Imagination.
Ej, co to jest?
A, i tutaj rzeczywiście będzie świnka. No spójrzcie, moi drodzy, coś takiego zamówiliśmy. Jakieś klocki Lego z Garten of Banban i muszę wam powiedzieć, że to chyba będzie dosyć...
A ja to otwieram.
Ile tego tu jest? Ty, patrz, patrz ile tego tu jest.
A będzie czapka?
Czaisz to? Co?
Będzie czapka? Nie.
Ja nie wiem, czy będzie czapka. Jaka czapka? Co ty chcesz? A nie! Ale czekaj, bo na razie nie... Co tutaj będzie? Ty, tutaj tego jest po prostu około mnóstwo. Ty, no patrz, co tu się w ogóle dzieje.
O, Jumbo Josh też będzie.
Ale czemu oni wysłali wszyscy to samo? Ty, kogo?
Jumbo Josh też.
Czekaj, bo ja nie czaję na razie bazy. Nie mam żadnego pojęcia w ogóle, gdzie my jesteśmy.
Ej, Jumbo Josh.
Ale mamy tak. Mamy, moi drodzy, jakiegoś szefa Pixtera.
Jumbo Josh będzie.
Następnie mamy chyba Jumbo Josha.
Czekaj, czekaj.
Następnie mamy jakiegoś fioletowego potwora. I mamy jakiegoś niebieskiego potwora. Nie mam żadnego pojęcia w ogóle, co to tutaj jest. Ale...
Ale też będzie Banban.
Ty, ale ja w ogóle nie mam żadnego pojęcia, jak to zbudować. Moi drodzy, tu są normalnie klocki nie Lego, bo to jest firma.
Ja chcę najpierw tego. Ja chcę najpierw tego zbudować.
Ty chcesz najpierw tego?
No.
A myślisz, że uda nam się zbudować?
No.
O kurczę, bo my tutaj mamy chyba około 5 godzin budowania. Czekaj, bo mamy tutaj... A, tutaj jest jeden. No dobra, no możemy tutaj, moi drodzy, pobudować.
Ja się jedynkę.
Ja tutaj muszę wyłączyć kamerę. A my, moi drodzy, bierzemy się właśnie za budowanie czegoś takiego. No jak sami widzicie, mamy tutaj aż 100 kroków, żeby to wybudować.
O, ja chcę to.
Ale czekaj, bo tutaj musimy znaleźć najpierw co tak jakby otworzyć. Coś musimy na razie otworzyć fioletowego. I wydaje mi się, że to jest chyba to. Widzisz? Mamy tutaj kroki. Patrz, tutaj mamy. Tu mamy kroki, widzisz?
To będzie ten dwór.
No chyba, że tutaj trzeba wszystko naraz wysypać, bo to nie jest ponumerowane tak, jak jest to w Lego, tylko tutaj po prostu jest wszystko naraz.
No.
To jest aż niemożliwe. My to będziemy chyba układać z pół godziny. Nie wiem, jak to będzie ze spasowaniem, Ale pasuje w sumie dosyć okej, no także muszę wam powiedzieć, że te podróby tego Lego chyba nie będą aż tak tragiczne.
O. Tam.
Ja się bardziej spodziewałem tego, że to naprawdę będzie tragedia, ale chyba jednak tej tragedii nie będzie.
O. To mamy oczko już. O.
Zapraszam Was do gry Roblox Greenville, w której możecie roleplayować różne sytuacje. Możecie grać jako policja, napadać na banki i wiele innych rzeczy. Serwer RP potrzebuje aktywnych i chętnych ludzi do grania, więc jeżeli jesteś zainteresowany lub zainteresowana, kliknij w link do Discorda Greenville RP.pl, który znajdziesz w opisie. Dobra, patrz, ile tutaj jest w ogóle tych klocków Lego, to jest aż niemożliwe. Czy nie mogę mówić klocków Lego, ale spodziewałem się, że to będzie takie w sumie takie sobie, nie?
Ale To nie.
Tutaj w ogóle też coś mamy? Czemu to jest osobno zapakowane? Czemu oni to tak osobno pakują? No przecież to jest tak samo klocek Lego jak każdy inny.
Ale wiesz, jakie trzeba najpierw otworzyć? Te fioletowe.
Jak otworzyć, jak już wszystkie otworzyliśmy? Czekaj, bo tu są jakieś Ty, mamy tutaj też, patrz, tutaj mamy Banbana, Banbalinę. Ej, tutaj mamy! Ale oni chyba nie dosłali tego, bo ja nie widzę...
Ale patrz!
Ty, bo ja nie widzę aż tyle czerwonych klocków. Moi drodzy, mamy tutaj, patrzcie, mamy tutaj Banbana, mamy Banbalinę, mamy Jumbo Josha, mamy Stinger Flynna, a oni nam i nawet Opile Bird mamy, a oni nam wysłali jakieś dziwne rzeczy. No ale no dobra, no czekaj, no krok pierwszy, czekaj, bo krok pierwszy, może uda się to ułożyć.
Ja chcę najpierw.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja chcę bamban.
Dobra, czekaj, tutaj mamy coś takiego i potrzebujemy dwa razy takie, no powiedzmy, że to niby dobre <laughs> klocki Lego są.
Ja chcę budować bambana też.
Ty, no może się to uda ułożyć, bo tutaj to wygląda, jakby to było bardzo wielkie, a jednak jest to takie troszeczkę malutkie. No dobra, tutaj mamy kolejne. Najlepiej szukać od razu samych czerwonych. Tu mamy takie i potrzebujemy jeszcze jeden. Gdzie on jest? Później tu potrzebuję jeszcze taki jeden, taki potrzebujemy, jeszcze taki.
A tutaj będzie? Takie?
Później potrzebujemy czarne taki. O Jezu, ile tutaj jest tych czarnych przedmiotów. Ale gdyby tutaj ktoś napisał Lego na tym, to bym pomyślał, chociaż nie no, w dotyku czuć, że to nie jest Lego, ale jest to najbardziej zbliżona podróba Lego, jaką kiedykolwiek widziałem, no bo ja lubię Lego. I muszę
Ja też lubię.
wam powiedzieć, że w sumie jest okej, no zależy, jak to będzie wyglądało teraz ze spasowaniem tego wszystkiego, ale jako tako jest chyba okej. Dobra, tu mamy kolejny, tu mamy jeszcze taki. <laughs> I tutaj nawet język będzie miał, czekaj.
Ja wiem, gdzie jest język. Nie.
Dobra, poczekaj, bo już ostatni klocek mi został, żeby go znaleźć. Dobra, mam tutaj język. I pokaż, jak to teraz jest. Daj nam to na chwileczkę, bo ja widzę, że to chyba coś nie pasuje, co? Tak mi się wydaje. O nie, patrz, co tutaj jest. Oni tutaj, moi drodzy, tak jakby w tym Oni tutaj <laughs> tak jakby w tym Lego, nie wiem, czy to będzie widać, ale zostawili taki Skończcie dzwonić, no! Oni zostawili tutaj tak jakby kawałek plastiku i tego się teraz tutaj wsadzić nie da, no chyba że ja to mogę jakoś nożyczkami wyłamać. Może oni po prostu, maszyna zapomniała to tak jakby... O Jezus. Czyli to jednak nie jest Lego. To nie przechodzi żadnej kontroli jakości. Ja myślałem, że to będzie fajne, ale teraz jak sama... O jest, dobra, wyłamałem. Udało mi się wyłamać i teraz chyba powinno się dać to wsadzić, chociaż nie jestem w 100% pewien. Dobra, udało się wsadzić. O nie, i tu już też nie pasuje. Znaczy pasuje, ale tak szybko wylatuje, że jako tako to zadziałało. Dobra, mamy tu...
Tu masz te czapki.
No ejku, to nie pasuje. I moi... No teraz jak wsadziłem ten ostatni klocek tutaj u góry, to było jednak w sumie okej. Fajne jest to właśnie, że... Bo wiadomo, że Lego nigdy nie zrobi Garten of Banban i możemy taką alternatywę sobie mniej więcej kupić.
O, teraz ten język.
Garten of Banban.
O, masz ten język tutaj.
<laughs> Czekaj, bo tu wszystko wylatuje. Bo tu wszystko wylatuje, nie? No dobra, niech będzie, że on ma zeza, bo nie umie teraz już tego odwrócić, ale to tutaj spasowało, to tutaj weszło, ale to jest tutaj tak luźne, że to jest w sumie bez sensu.
Masz ten język tutaj. Język.
I gdzie tu jest język? Tu jest język, Lara, patrz teraz tego. <laughs> Patrz tego! Jakie to krzywe, patrz. Widziałaś, Lara?
No.
Patrz tego Banbana. Moi drodzy, ja wam załączę kolejną kamerę.
Na krzywe.
Dobrze, daj no, ja pokażę teraz tutaj do kamery, jak wygląda te Lego.
No.
O jest, tutaj się wszystko rozlatuje, patrzcie. Patrz.
Teraz ja układam bambalinę.
Tu. Ja, ułóż bambaliny, no mam nadzieję, że ułożysz. Tutaj troszeczkę jest prześwitów, jak sami widzicie, no dosyć dużo jest chyba tych prześwitów.
O, oczka.
I to tak się w ogóle tego, to się tutaj nie chce trzymać, nie? To jest takie, o widzicie, no jak Lego się może nie trzymać. No i w sumie ten Banban, no niby jest okej, ale jednak jest troszeczkę taki krzywy i się go boję. Ale no dobra, mamy Banbana Lego, no to jest Lego, cyk, proszę bardzo, stoi.
Ja mam tylko takie oczka i muszę jeszcze takie dwa.
Dobra, ja ci tutaj będę klocki podawać, a ty jedziesz tutaj według tego wzoru.
I musimy potrzebować też serduszko.
Jest, znalazłem, patrz, już myślałem, że nie będzie, nie? No gdzieś się ukrył, dobra, potrzebujemy jeszcze oczka. Lara, brakuje mi znowu ostatniego klocka. Widziałaś go?
Nie.
Dobra, wiesz co, ja pożyczam od Banbana. O, mam drugi róg, jest, mamy wszystko. Tylko Banban nie ma uśmiechu, później się znajdzie. A ja już tutaj szukam Jumbo Josha, a ty kończysz Banbalinę.
O, już budowałam. Zobacz, jaka.
Zbudowałaś Banbalinę? Jest Banbalina!
Patrz, jaka.
Jest i Banbalina, proszę bardzo, czekaj.
Krzywo czy nie? Krzywo?
Nie, ona akurat jest fajnie zrobiona. Nie wiem, dlaczego ten Banban był taki troszeczkę dziwny, ale to akurat jest tutaj spoko. Ja tutaj załączę kamerę, bo ty co?
Bo ja...
Bo ty jesteś lepsza w robieniu, tak? Czy co?
Tak.
Patrzcie, tak wygląda Banbalina. Czekajcie, bo tutaj w ogóle też macie za ciemno już. Tak się już szybko ciemno robi, nie? Że to jest po prostu masakra, ty. Dobra, mamy, moi drodzy, tutaj jakieś światełko i Banbalina wygląda następująco. Fajna Banbalina. Banbalina akurat jest fajnie zrobiona.
I tam jest jeszcze takie serduszko.
Podoba mi się. Tak, i tutaj też ma takie serduszko, też jest dosyć fajne. Moi drodzy, tak dla porównania macie tutaj Banbana jeszcze raz, bo nie wiem, czy wcześniej była ostrość, ale tak wygląda Banban. Tutaj powinien mieć ten czarny uśmiech. Wiem, że tak troszeczkę rozlatywał tutaj, więc mamy Banbana.
Przewrócił się i mamy Banbalinę. Banbalina w sumie jest dosyć spoko, bardzo mi się podoba ta Banbalina. Banbalina jest ok, no ale jak sami widzicie, no jest tutaj dosyć dużo tego wszystkiego, takie jakieś to niemrawe. No dosyć, dosyć jest to krzywe, ale chcieliście Lego, moi drodzy, Garten of Banban, no to <laughs> macie Lego Garten of Banban.
I budujemy teraz Jumbo Josha.
Tak, i teraz budujemy Jumbo Josha, no. A bo on w ogóle będzie mega wielki, ten Jumbo Josh, co? Dobra, ale co już masz od tego Jumbo Josha?
No, więc musimy takie lączki, musimy takie jedno tylko.
Pokaż mi, co już od tego Jumbo Josha masz. No, dobra, tu masz, trzymaj. Nie maruś, tu masz. Dobra, czekaj, Lara, bo zrobiłem jedną rękę. Zrobię jeszcze drugą, bo ją się bardzo ciężko robi.
Patrz tą głowę.
<laughs> Jak to wygląda, jakie to jest krzywe, nie? Dobra, ja już mam ręce zrobione, trzymaj, patrz. Tu masz jedną rękę, tu masz drugą rękę i teraz trzeba zbudować łeb.
Głowę.
To, co teraz buduję, jest w sumie dosyć trwałe, no bo tutaj się pojawiło kilka elementów, które to wszystko tutaj trzymają, ale i tak, no jak już mówiłem wcześniej, jakość to Lego nie jest. Dobra, mam łeb, mam w końcu. No w sumie fajnie wygląda, zobacz, patrz. Za chwileczkę pokażemy, nie? Bo już mamy go praktycznie gotowego.
No.
Czekaj, gdzie to trzeba zrobić? Tutaj jest to, mamy. <laughs> Fajny?
Fajne.
Moi drodzy, tak wygląda Jumbo Josh. Prawda, że cudowny? W sumie jest fajny. Wygląda on tak. <laughs> Jest to wszystko mega krzywe, ale przynajmniej nie rozpada się tak jak Banban. Dobra, kogo my tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze... O, Captain Fiddles jest w sumie dosyć mały, więc możemy go jeszcze zrobić. Jeszcze Opila Bird i Stinger Flynn.
Ja to najpierw Stinger Flynn.
Najpierw chcesz Stinger Flynna.
No.
No dobra, on tutaj są w sumie pomarańczowe klocki. Dobra, mam oko, patrzcie, moi drodzy, mamy gotowego Stinger Flynna. Ej, no Stinger Flynn jest w sumie dosyć w porządku. Taki jest Stinger Flynn, patrzcie. Widzicie? W sumie dosyć fajny, nie? Taki Stinger Flynnek. Tylko nie wiem, dlaczego tego uśmiechu od Banbana nie umiemy znaleźć, no. Dobra, teraz musimy poszukać fioletowych, ale tu jest tyle fioletowych, że ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ale najlepszy chyba będzie Opila Bird.
I Bambalina też.
I jeła, patrz, co ja znalazłem. Ja nie wierzę. Znalazłem uśmiech dla Banbana. Zobacz. Mamy uśmiech. Oczywiście trzymam go tutaj za róg, bo on się za chwileczkę cały rozleci. Moi drodzy, udało nam się zbudować Captain Fiddles. Wygląda on następująco.
Jeszcze Opila Bird.
Tak, jest on taki. Widzieliście go? W sumie fajny.
A Jumbo coś gdzieś tam...
Tak, dokładamy go do rodzinki Garten of Banban. I teraz w sumie nam zostaje jeszcze tylko i wyłącznie Opila Bird do zrobienia. Lara, jest problem. Wiesz, jaki jest problem?
Co?
Bo nie ma skrzydeł od Opili Bird. One, nie wiem, albo wyparowały, albo ich po prostu nie ma. Bo niby znalazłem tutaj coś takiego, ale ja potrzebuję dwa takie. A jest tylko jedno. I tu na obrazku jest inny kolor, a ja mam taki inny kolor i tego się tutaj wsadzić nie da. O jest, dobra, niech będzie. Moi drodzy, pokazuję wam właśnie Opilę Bird, a wygląda ona tak. Jest cała, rozlatuje się po prostu cała. Jest taka mega, ale to mega dziwna. No i tak, moi drodzy, wygląda cała rodzinka <laughs> Garten of Banban Lego. Captain Fiddles, Stinger Flynn, Jumbo Josh, Banban, Banbalina i Opila Bird. No dobra, Lara, no to co, lecimy jeszcze pluszaki. Kilka pluszaków polecimy, co?
No.
Wylosuj sobie. Dobra, bardzo fajny. Lecisz kolejny. Uuu, i...
Dobra, widziałaś, co to było, nie? Dobra, już trzy wystarczą. Reszta, moi drodzy, na kolejny odcinek, bo ten odcinek chyba będzie miał z 20 godzin. Patrz to! Patrz, kogo my tutaj mamy. Patrz, kogo wylosowałaś. Bardzo fajny pluszak, muszę ci powiedzieć.
Patrz, jakie zęby.
Wow! Czekaj, musimy to otworzyć. Proszę bardzo. Kto to jest?
Jumbo Josh.
Jumbo Josh! Bardzo fajny, co?
Zębiska mogę. O, paluszki.
Moi drodzy, mamy tutaj Jumbo Josha. Wydaje mi się, że to jest z tej samej serii, które już tutaj właśnie odpakowaliśmy. Ja wam tutaj, moi drodzy, może pokażę. Zobaczcie, to wygląda tak. On jest taki troszeczkę, rusza się tak mega. No i one są w sumie tej samej, praktycznie tej samej wysokości. No ten jest troszeczkę wyższy. Może tak jak, nie no, Szef Pixar powinien być największy, a jest w sumie najmniejszy. Ale Jumbo Josh, no jest w sumie okej. Jest fajny, no wszystkie są z tego samego praktycznie materiału. Trzymaj Jumbo Josha, zgadnij, kogo tam jeszcze wylosowałaś. Dobra, dawaj, lecisz tutaj ze Stinger Flynnem. On wydaje mi się, że będzie dosyć fajny. Dobra, zanim ty otworzysz Stinger Flynna, to ja otworzę jeszcze jednego, kogo ty wylosowałaś. Jest to w sumie dosyć fajna postać. Chociaż...
O, mam Stinglefin! Zobacz, jaki fajny!
Ej, ta to jest w sumie dosyć fajna.
Zawieszkę! Patrz, zawieszka!
Zawieszka to jest, no patrzcie. Widzieliście to?
O, patrz!
Zawieszka.
<laughs> Patrz.
Ej, on tutaj takie... Ale ten jest fajny, ty! Dobra, moi drodzy, pokazuję wam tutaj jeszcze Stinger Flynna. Stinger Flynn to jest zawieszka, możecie ją powiesić sobie w samochodzie, nad lusterkiem, nad komputerem, gdzie wam tam będzie pasować. Bardzo fajny. I mamy jeszcze Sheriff Toadster. Patrzcie, widzieliście to? Sheriff Toadster. Sheriff Toadster jest fajnie odwzorowany. Wszystkie są z tego samego materiału, wypełnione tą samą czymś, <laughs> żiwanium. A my, moi drodzy, mamy tutaj jeszcze, patrzcie, mamy tu jeszcze jedno pudełko. Pół pudełko i mamy jeszcze całe wielkie pudło do otwarcia, więc moi drodzy, jeżeli będziecie naprawdę chcieli, abyśmy zrobili jeszcze unboxing z tych pudełek, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę i widzimy się w następnym odcinku. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek, Lara, prawda, fajny był?
Tak.
Z Garten of Banban, pluszaków, zabawki Lego podobał. Na razie, dzięki, cześć!